Cześć majstry. Najlepiej przy takich schodach zabiegowych, jak się robi takie coś z płytki sześćdziesiąt na sto dwadzieścia i właśnie jest y, następna taka płytka, ona nawet nie jest do końca, ona się tu w tym miejscu będzie, będzie gdzieś kończyć. Ale najlepiej na takie coś sobie zrobić właśnie taki szablon. Na spokojnie można sobie to poprzycinać, poprzystawiać, ewentualnie coś dokleić. No a jak jest taki szablon przygotowany, no to wtedy, wtedy można to przyłożyć do płytki i, no i odrysować i, i, i później się to fajnie wycina. No majstry, szablon już mamy na, na płytce. Teraz to sobie odrysowujemy. No i będziemy to wycinać. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie namalowane. Mi właśnie kawałek brakuje w tym miejscu, ale to, no, to się już później taki trójkącik tam dorobi. Małą fugę, żeby tego tak nie było widać i no po prostu ona jest troszkę za krótka ta płytka, jak, jak te schody są. No, mamy to już odrysowane. Cała płytka, no i właśnie tak ją pościnamy. Tu, tu, później tutaj jeszcze z tej takiej długości i no i będziemy sobie to przykładać, jak coś, to jeszcze sobie gdzieś coś tam możemy delikatnie przyciąć, skorygować. Także pokażę Wam za chwilę, jak to już będzie tam u góry. No i widzicie, no, płytkę się udało uciąć. Fajnie, fajnie to tu pasuje. Nie ma tu jakiś, no, tam jest właśnie ten trójkątek taki jeszcze, jeszcze w tym rogu. No a tak ogólnie, no to fajnie to się udało wyciąć. Tu jeszcze będę musiał wyciąć na takiego leda. Cały filmik w ogóle zrobię z tych schodów, jak, no jak już będą gotowe. Tam po kolei, jak to robiłem. Ten szablon sobie jeszcze na razie zostawię, bo tu mam taki, no taką, taki sam właśnie temat, nie? I one są dość podobne do siebie te płytki. Wiadomo, mogą tam mieć jakieś różnice delikatne, no ale ten szablon drugi sobie wykorzystam. Znaczy drugi, no ten sam szablon sobie po prostu wykorzystam w te, w te miejsce jeszcze na tą płytkę. No bo te są już inne, te są już tylko takie trójkąty, nie? No i tak to się właśnie najlepiej, najlepiej robi. Także dzięki za oglądanie. Dajcie łapkę, subskrypcję. No i obserwujcie mnie, no bo na pewno będę tam wrzucać jakieś takie różne, ten z tych schodów właśnie będzie cały taki film, taki dłuższy, jak to, jak to wszystko wygląda. No. Także dzięki, na razie.